Cześć, z tej strony Madzia ze Sprytnych Babek. Jak wiecie, od dłuższego czasu radzimy ludziom, jak żyć wygodniej, łatwiej i oszczędniej. Każdemu z nas zależy na tym, aby zaoszczędzić jak najwięcej. Dlatego chcemy Wam podpowiedzieć, jak to zrobić, wykorzystując program oszczędnościowy Smart Dom. Jest to program, który umożliwia korzystne łączenie usług cyfrowego Polsatu oraz Plusa, dzięki któremu możecie zaoszczędzić.
A zasada jest bardzo prosta. Im więcej łączymy, tym więcej oszczędzamy. A możecie wybierać aż z 9 produktów i usług, dzięki czemu zaoszczędzić na tym nawet do 1000 zł rocznie. No dobra, ale dosyć gadania. Zobaczcie, co wchodzi w skład usług programu Smart Dom. Chyba nikt z nas nie wyobraża sobie życia bez telefonu i internetu, ani bez korzystania z tych dobrodziejstw bez względu na to, gdzie się znajdujecie.
Halo?
Ha, a nie mówiłam? Pamiętajcie, że dzięki wspólnym abonamentom telefonicznym zapłacicie znacznie mniej niż się tego spodziewacie. Na przykład w ofercie Duet zyskacie nielimitowane rozmowy oraz SMS-y do wszystkich sieci, a także 20 GB pakietu internetowego.
Oglądanie filmów w sieci stało się bardzo popularną rozrywką, a każdy czasem lubi obejrzeć z rodziną ulubiony serial telewizyjny. W cyfrowym Polsacie możecie oglądać telewizję nie tylko na ekranie telewizora, ale także na smartfonie, tablecie czy laptopie, bez względu na to, gdzie się znajdujecie. Zyskujecie dostęp do ponad 170 kanałów, z czego nawet 100 na urządzeniach mobilnych, dzięki serwisowi Cyfrowy Polsat Go.
Czy wiecie, że macie możliwość przeniesienia gazu do Plusa? Zmiana sprzedawcy gazu jest bardzo prosta i nie wiąże się z żadnymi przerwami w dostarczaniu gazu. Dodatkowo mamy zapewnioną stałą stawkę za każdą kilowatogodzinę przez całą umowę.
Dziewczyny, chcecie kawę?
Tak, zrób dwie!
A wiecie, że w programie Smart Dom możecie zaopatrzyć się w ładny i praktyczny sprzęt AGD, a wszystko objęte 24-miesięczną gwarancją z możliwością rozszerzenia do 3 lat. Dla klientów Smart Dom specjalne ceny z rabatem 10%. Tylko co nam po internecie, smartfonie czy telewizji, skoro nie będziemy mieć prądu?
I tu też mamy rozwiązanie. Dzięki programowi Smart Dom możecie płacić za rzeczywiste zużycie prądu lub płacić abonament z pakietami kilowatów, podobnie jak w przypadku abonamentu telefonicznego. W obu przypadkach mamy gwarancję stałej ceny sprzedaży prądu aż przez 3 lata.
Dzień dobry, podobno zmienia pani dostawcę prądu.
To co, kujemy?
Tak, zmieniam, ale za kucie ścian podziękuję. W Plusie przeniesienie prądu nie wymaga kucia ścian ani wymiany licznika. I wszystko to bez przerw w dostawie prądu.
Natka, ale bezpieczeństwo jest najważniejsze. W Smart Dom macie specjalną ofertę ubezpieczeń Ergo Hestia, która kompleksowo ubezpieczy Wasz dom, mieszkanie lub samochód. Ale to nie wszystko. Dzięki aplikacji na smartfon, tablet lub przez serwis www możecie monitorować dom i upewnić się, czy Wasze dziecko wróciło ze szkoły, a w przypadku włamania kamera z detekcją ruchu wyśle do Ciebie powiadomienie SMS.
Dopełnieniem programu Smart Dom jest oferta Plus Bank. A jeżeli aktywnie korzystacie z konta Plus, to możecie obniżyć swoje rachunki w cyfrowym Polsacie lub Plusie nawet do 0 zł. A za prowadzenie konta, przelewy i za wypłaty z bankomatów również zapłacicie okrąglutkie zero.
I co sądzicie o takim sposobie na oszczędzanie? Jeżeli chcecie dołączyć do programu Smart Dom, to wystarczy, że kupicie jeden z podstawowych produktów Plusa lub cyfrowego Polsatu. W każdej chwili możecie dodać kolejną usługę lub produkt i zacząć oszczędzać już teraz. Jeżeli więcej wybierzecie, to więcej zaoszczędzicie, a pieniążki, które zostaną w Waszym portfelu, wydacie na ulubione przyjemności. Zobaczcie tutaj, aby poznać więcej szczegółów. Do zobaczenia. Pa!